Dzień dobry. Tydzień pora rozpocząć.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Pawek. No idiota. Zobaczcie, czy to nie jest idiota, nie? No nie jest idiota? Najpierw blokował jedną drogę, zaraz blokował drugą drogę. No idiota, no. Nie da się inaczej powiedzieć. Wyjeżdżamy do kliencika pierwszego. Niestety tam w nawigacjach nie ma tej ulicy, ale ja wiem, gdzie to jest. Google Maps ma tą ulicę. <laughs> Także nie ma problemu, można sobie wpisać parę minut przed, żeby sobie nie pomylić. O, jest na krzyżówce, dosłownie z krzyżówki się jedzie w prawo i jakieś sto, może dwieście metrów i jest firma po lewej. Także wiem, gdzie jedziemy. Znajdujemy się na sześć sześć jeden. Lecimy do pierwszego klienta. Termin jest na godzinę ósmą. Według nawigacji czas przyjazdu za piętnaście ósma. Tak więc jest zapas. Przyjadę przed czasem. Tam podejrzewam, że pracują pewnie od ósmej. No, zobaczymy. Zobaczymy.
Sytuacja z gościem z firmy, można powiedzieć, że idiota, wjeżdżając do firmy, widział mnie, że wjeżdżam. Zamiast zjechać do prawej strony, zostawić mi miejsce, to stanął na środku, zablokował. To jest e, pierwsze. Drugie, zamiast cofnąć, to wysiadł tylko i wyłącznie po to, żeby mi powiedzieć, że, że on nie cofnie, że, że, że ja mam cofać. Ja z głównej ulicy, wjeżdżając na firmę, gdzie jest wystarczająco miejsca, a brama jest na tyle szeroka, że bez problemu powinniśmy się minąć, bez problemu, on nie cofnie. No to podjechałem bardziej do prawej strony, na co on sobie wysiadł z auta i odszedł. No i tam pod nosem, że jestem skurwysynem i tak dalej, zaczął mnie wyzywać. Więc wysiadłem z auta i pytam się go, czy ma jakiś problem. Odpowiedział, że ma i idzie do mnie, nie? Jak już podszedł naprawdę bardzo blisko, to go odepchnąłem. Odbił się od siatki. No i odszedł od samochodu. No to mówię, kurwa, jak on odszedł od samochodu, to ja wsiądę do tej Skanii i cofnę. Wsiadłem do tej Skanii, on otworzył drzwi, złapał mnie za nogę. Kurwa, i to samo co Rusek. Za nogę, kurwa, będzie mnie wyciągał. Tylko że tym razem złapałem się ręką rączki, wysiadłem do niego. Drugi raz go odepchnąłem, na co on odwrót do samochodu i młotek wziął. No ja, że nie należę do strachliwych ludzi. Czekałem tylko, aż zamach zrobi tym młotkiem. Mówię, dawaj, podszedłem do niego. Mówię, dawaj, no dawaj. Mówię, co kurwa, strach cię obleciał. No dawaj, wziąłeś młotek, to dawaj, nie? Boisz się, kurwa, nie masz jaj, żeby rąk użyć, no to kurwa, spróbuj młotkiem, nie? Nie, schował młotek i odszedł. No to poszedłem do swojej ciężarówki, wsadziłem sobie kartę, odpaliłem, ustawiłem młoteczki i sobie myślę, kurwa ciul, pójdę, cofnę, nie będę się z głupkiem, kurde, użerał. Patrzę się, idzie w moją stronę z taką rurą metrową, może nawet dłuższą jak metr. No więc wyszedłem na środek placu, a, a ludzi było w ciulu u nas na firmie. Idzie do mnie. No i podszedł do mnie, on nie myślał, że ja będę uciekał albo co. A ja do niego i mówię, no dawaj. No dawaj, kurwa, no co? Kurwa, rękami się bałeś, młotkiem się bałeś. Rurę masz, teraz jesteś, kurwa, rycerz, dawaj, kurwa, z tą rurą. Ja mam więcej do stracenia jak ty. Co myślisz, że jesteś łysy, to się ciebie będę bał? Tak do mnie. Nie wiem, skąd w ogóle mu przyszło takie coś, sam zresztą jest łysy.
Nie wiem, skąd mu przyszło coś takiego w ogóle do głowy. A no dawaj, kurde, cwaniaczku, nie? Nie. Odwrócił się z tą rurą. No zasrany, no. No to poszedłem, wsiadłem do tej Skanii. Cofnąłem pięć metrów, wyjąłem kluczyki, bo widział, że, widziałem, że idzie w moją stronę. Sobie myślę, wsiądzie, zaraz mi znowu podjedzie, kurde, idiota. Wyciągnąłem kluczyki, wjechałem swoim. I jak wjeżdżałem swoim, to na środku placu wyrzuciłem mu na, przez okno kluczyki. No i odjechał. No jak jechałem na plac po naczepę, to co zrobił? No widzieliście, co zrobił. Stanął, zablokował i... Mądry gość? No nie mądry gość, no idiota. Ale pomijając już tego idiotę, nie mam zamiaru się jakoś specjalnie przejmować, bo szkoda nerwów szarpać i dnia sobie psuć. Zwłaszcza, że mamy poniedziałek. Ma być ładna pogoda, co prawda dzisiaj jest, że będzie osiemdziesiąt procent deszczu. No ale ma padać. Zobaczymy, jak to będzie z tym deszczem. Jak to będzie wyglądało z robotą dzisiaj. Mam nadzieję, że wszystko się ułoży, a później na sto procent będzie rozmowa z szefem, to jest tysiąc procent. Dobrze, że mam obydwa nagrania z wjazdu i tam jak mnie blokował, no bo co tu dużo mówić? Co tu dużo mówić? Nikt normalny tak nie robi. Jeszcze w jednej firmie, wiecie, no nie dość, że był konfitura, ja podejrzewam, że ten konfitura mu też jakiś głupot nagadał, bo on do mnie mówi, ja wiem kim ty jesteś, ja wiem kim ty jesteś. No kim jestem? No kim jestem, chłopie, znasz mnie, kurwa. Chłop mnie nie zna, a się pluje. Zresztą już od jakiegoś czasu taki jest szukający wrażeń. Oni wszyscy są szczęśliwcami, że nie trafiali na mnie tak sprzed dziesięciu lat, bo ten dzisiaj to z tą rurą w dupie by jechał do tego karetką do szpitala. No z rurą. Wiecie, to, to, jest, to jest pokazanie swojej słabości, kurwa. Startujesz do gościa raz, drugi, trzeci, raz z młotkiem, drugi raz, kurwa, z rurą. No co, co, co on pokazał? Co on pokazał? I jeszcze z tą rurą i z młotkiem się zesrał. Nie czujesz się na siłach, nie startuj. I to wszystko, no. Zresztą po co? Wystarczyło cofnąć. Nie. Idiota, no. Co tu dużo mówić. Ale trafił akurat na kogoś, kto nie ucieka przed rurą czy młotkiem. I zatkało kakao.
I zjeżdżamy. Zjeżdżamy do kli- klienta. I zobaczymy, jak tam pójdzie. To jest niepotrzebne. A my tu jedziemy w prawo. W prawo i w lewo. Pierwszy kliencik. Tu jest dobrze, tu nie ma czekania, kurde. Ruchome rampy albo ściągają z wózkiem. Tylko że tu jest załadunek, kurde, dzisiaj. To ja na załadunku tu jeszcze nigdy nie byłem, tylko na rozładunku. Od pięćdziesięciu trzech minut czekam. Powiem szczerze, że tutaj zawsze było szybko, a dzisiaj wygląda to ciulowo. Byłem się zapytać, a babka mówi, on wziął papiery, pojechał, musi się dowiedzieć, gdzie to jest. Ja mówię, ale ja już czekam od ponad czterdziestu pięciu minut, także nie wiem, zamawiacie i nie wiecie gdzie, co, jak. Potrwa jeszcze trochę. To zadzwoniłem do dysponenta, niech on zadzwoni do nich, się zapyta ich, co jest grane, kurde, bo dziwna sytuacja, naprawdę. Miało padać? No i pada. A ja miałem wjechać, a czekam. <laughs> Godzinę piętnaście minut już. Zajebiście.
I lecimy do Frankfurtu na D U S zdać kontener. No i później zobaczymy, co przyślę do pobrania. Czas pokaże, co będziemy drugą turę jechać. Za dwadzieścia dwunasta na miejscu. No i ogólnie tam powinno skręcić, kurde, to ogrzewanie. Ogólnie tam powinno dosyć szybko to pójść, sprawnie. Na D U S tam raczej długo nie schodzi. I na firmę dać papiery, wziąć papiery, zdać na plac, zawieźć naczepkę z kontenerem, wziąć następną na West, zdać kontener, pobrać kontener i na plac. Brzmi teoretycznie na bardzo szybko, ale wiecie jak to jest. Coś, co wygląda na to, że będzie szybkie, wcale takie nie musi być. Tak to wygląda. Młoteczki i idę. Wszystko jasne, jeśli chodzi o to, co jest dalej do zrobienia. Natomiast powiem wam jedno. <laughs> Wszyscy kurwa mówią, że tamten konfident, że ten konfident, co odszedł. A ten pedał rano, teraz mi szef mówił. Bo o szósta rano on do szefa sześć razy kurwa dzwonił, żeby mnie podjebać jako pierwszy. On pierwszy, <laughs> pierwszy musiał być. Ja mu mówię, następnym razem jak do mnie skoczy, kurwa normalnie uderzyć go nie uderzę, ale chuja mówię zagazuję, będzie cały dzień tu siedział na placu, mordę mył. Paruwa. Paruwa. Dramat normalnie. Kurwa, chłop z młotkiem kurwa startował, z rurą startował. Idiota i tyle, no co.
Tutaj ten zjazd to przeważnie jest, kurde, taki spierdzielony.
Trzeba tutaj troszkę przykombinować, żeby w miarę szybko zjechać, nie? O, tutaj się ładnie wbić. Oj, ja pierdykam, ja pierdykam, co tu się odpierdycza, panowie? Co tu się odpierdycza? La, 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 la. Panowie ciężko pracują. Przy poniedziałku trzeba trochę szyb-, trochę paliwa zapierdolić, żeby się dobrze wiodło cały tydzień. <laughs> Ile mam? trzydzieści dziewięć sześćset osiemdziesiąt. I teraz sto do baku, pięćdziesiąt do bańki. <laughs> Żartuję oczywiście, bo zaraz jak ktoś pomyśli, że faktycznie kurwa paliwo rąbie. <laughs> O, Krzysztof dzwoni. Właśnie wracam z pracy. No i była rozmowa z szefem, a chodziło dokładnie o to, że jeden gość od nas, operacja minimum siedem tygodni na chorobowym, a on jeździ na plandece. No i trzeba ustalić grafik, żeby każdy po tygodniu gdzieś tam na tej plandece jeździł. A w ciągu roku maksymalnie dwa trzy tygodnie. Także ja wybrałem sobie tydzień, w którym jest jeden dzień świąte-, <laughs> świąteczny, żeby jeździć tylko cztery dni, a nie pięć, także <laughs> no, także pojeżdżę cztery dni, no. Powiedzmy, że no troszkę cwaniacko, ale niech będzie. Pora wrócić na chatę, zrobić trening, jechać na zakupy, pojeździć na symulatorze, zmontować film. No i tak dzionek strzeli.
Dochodzi dwudziesta trzecia, a ja jeszcze filmu nie zmontowałem. Także muszę się streszczać, <laughs> żeby się wyspać. Miłego i do następnego.